Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. W dzisiejszym teleturnieju dawno nieporuszany temat, mianowicie teleturniej Następny proszę. Dzisiaj przyjrzymy się logotypowi tego teleturnieju w różnych wersjach, w różnych krajach świata. No i będziemy to robić chronologicznie, czyli od wersji, która powstała najwcześniej, czyli od wersji włoskiej, aż do wersji, która powstała jak dotąd najpóźniej. No i jak już powiedziałem, nasze zestawienie otwiera wersja włoska, oryginał włoski, Avanti un altro, taki napis dość charakterystycznej czcionce na tle strzałki, żółtej strzałki w żółte pasy. Tak wygląda od roku 2011, czyli od początku istnienia tego teleturnieju, logotyp w oryginalnej włoskiej wersji. Kolejną wersją jest wersja hiszpańska, czyli pierwsza, która powstała poza Włochami. I tutaj mamy taki napis Avanti, que pase el siguiente. No i jak nazwa Avanti, duże niebieskie litery, mamy motyw również strzałki, no i pod spodem dopisek que pase el siguiente. Oczywiście napis Avanti jest takimi dosyć wyszukanymi literami napisany. Na tle mamy takie kwadraty żółto-czerwone. Kolejnym krajem, który zaadoptował format Avanti un altro, była Albania. Trzecia na świecie, po Włochach i Hiszpanii. I tutaj mamy nazwę Tietri. To jest akurat bardzo podobny logotyp do wersji włoskiej. Również strzałka, tylko że siwo-żółta, siwa w żółte pasy. No, na tej strzałce napis po prostu Tietri. No. A to wszystko na czarnym tle. Tak wyglądał logotyp w Albanii. Czwartym krajem, do którego ten teleturniej dotarł, były Węgry. I tutaj mamy nazwę A Következő z wykrzyknikiem na końcu. To są litery. Niektóre są pomarańczowe, wykrzyknik również, pierwsza litera jest ogólnie pomarańczowa, potem mamy taką mini strzałkę. Wykrzyknik jest pomarańczowy, a litery w słowie Következő są białe. Wszystkie litery są na takich czarnych obręczach, na tle takich czarnych obręczy. Tak to wyglądało na Węgrzech. Kolejnym krajem, do którego dotarł ten teleturniej, był Wietnam. I w Wietnamie mieliśmy dwa logotypy. Pierwszy to była kopia wersji włoskiej, tyle że z napisem po wietnamsku, z tytułem wietnamskim, a drugi był taki bardziej w stylistyce hiszpańskiej. Znaczy również mamy taką literę T ze strzałką. W obydwu wersjach oczywiście musi być ta strzałka w logotypie. No i tak to wyglądało ogólnie w Wietnamie. Pierwszy logotyp, drugi logotyp. Pierwszy taki bardziej włoski, drugi taki bardziej hiszpański.
Dalej mamy Brazylię. W Brazylii również mamy motyw strzałki, tylko że nieco innej, w takim czerwonym kółku, napis Tem Gente Atrás, w takie białe litery. No i wszystko na tle żółtym z czerwoną obręczą. No i to jest taka logo w kształcie takiej lśniącej plakietki, można by powiedzieć. Dobrze, lecimy dalej. A dalej mamy Bułgarię. W Bułgarii również nawiązanie do wersji włoskiej, co można stwierdzić po tej oto strzałce. Tutaj mieliśmy dwuczłonowy tytuł, składający się z dwóch słów. Pierwsze słowo no takie, jak widzicie, gołe, a drugie na tej strzałce, na tej typowo włoskiej strzałce, można by powiedzieć. Czcionka również włoska, a tło jest, jakie widzicie, również zastosowany motyw z tej strzałki. Dobrze, lecimy dalej. Chile. W Chile logotyp prawie niemalże identyczny jak we Włoszech, tyle że napis po hiszpańsku. Tytuł identyczny jak w Hiszpanii zresztą. O chilijskiej wersji muszę kiedyś zrobić oddzielny odcinek. Natomiast hiszpański logotyp zaadoptowała wersja paragwajska. Paragwaj, również Ameryka Południowa. No i również taki bardziej hiszpański ten logotyp. Nazwa ta sama, tło bardzo podobne do hiszpańskiej wersji. Mamy kwadraty, no ale takie żółto-pomarańczowe raczej. No, zresztą jak możecie zauważyć, również motyw strzałki. No, musi być, po prostu nie ma rady. Lecimy dalej. Dalej mamy Quebec. Quebec, czyli francuskojęzyczna część Kanady. Tutaj mamy ogólnie bardzo takie oryginalne logo. Tytuł Au Suivant. Nie, jakkolwiek to się czyta. Na tle takich niebieskich strzałek. No ogólnie tło również takie charakterystyczne, jakby strzałka czy coś w tym stylu. No i tak to wyglądało w Quebecu, w Kanadzie. Dalej mamy Turcję. W Turcji taki mieliśmy biały tytuł Siridaki Gelsin na tle takiej jakby to czarnej siatki z takim obramowaniem. Tutaj mamy z jednej strony tak jakby strzałkę, z drugiej również. Ciężko powiedzieć, co to jest. W każdym razie tak wyglądał logotyp w Turcji. No i jeszcze jeden nam został. Następny proszę, czyli nasza polska wersja, cholernie nieudana z telewizji Puls. Czerwona strzałka, czerwone tło, znaczy w niektórych wersjach również żółte. Żółty napis, następny proszę. No ale strzałka musi być. No i to też takie nasze trochę, takie trochę oryginalne nasze logo, a trochę też wzięte z oryginału. W każdym razie polska wersja miała potencjał, którego nie zrealizowano do końca.
Co jest winne tak szybkiemu upadnięciu polskiej wersji? Moim zdaniem występy kabaretowe, występy zespołu. Gdyby to była sucha gra, twarda gra, wtedy myślę, że ten teleturniej utrzymałby się dłużej. No ale program trzeba było spieprzyć oczywiście jakimiś niepotrzebnymi bzdetami. No i w sumie to już jest kolejny przykład na to, że włoski teleturniej w Polsce się nie przyjmie. Dobrze, ponieważ no, chodzi o mentalność. My mamy inną, Włosi mają inną. I to, co się sprawdza we Włoszech, niekoniecznie musi się sprawdzić w Polsce. No i to jest książkowy przykład na tą prawidłowość. Dobrze, to koniec mojego wywodu. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. Cześć!